Cześć, witam was bardzo gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Ravenous Devils, czyli żarłoczne diabełki. Mm, no cóż, dalej. No, zarobiliśmy, słuchajcie, dziewięćdziesiąt funtów. Tu jest ok, tu jeszcze możemy szybko na założyć manekinowi kolejnemu. Także w końcu się robota znalazła i też dla niego. Trochę z naszej winy, bo kurde no. <laughs> Myślałem, że się powiększy jakby ten stół, że więcej możemy pomieścić ubrań, ale się okazało, że z jednego ciała mm, wychodzą tu więcej dwa, tak? Dwa elementy ubraniowe, które można szyć. Yy, no ale dobra, tutaj... A czy może wyżej wyjść? Nie możemy wyżej wyjść, dobra, spoko. Teraz co? Yy, zobaczmy upgrade. Yy, Daily Customers dwudziestu ośmiu klientów, yy, wszyscy zadowoleni, super, pięćdziesiąt cztery funty aż żeśmy zarobili. Maili nowych nie mamy. Zobaczmy, co możemy upgrade'ować. Yy, tu chyba wszystko poza tym nic, tylko tu. Steki. Słuchajcie, co myślicie? Może steki, kurczę, byśmy sobie zaczęli robić. Te pomidorki mnie też interesują. Ale steki były pierwsze jakby w kolejności, więc róbmy może te steki. A czemu by nie? Dobra. I później weźmiemy pomidorki. A, tutaj jeszcze się ste, steak, steak, to kurczę, to też byśmy od razu kupili. Bo tutaj więcej steków. No, dobra, kupimy. Będzie produkcja. Ciekawe, ciekawe jak to będzie. Kurde. <laughs> Gra jest, słuchajcie, no niesamowita, kurde. Ten pomysł na taką grę. Ach, kurde. Masakra, masakra. Dobra. Yy, dobrze, got it. New recipes unlocked, dobra. Uuu. Czyli co? Zmielić to i to. Yy, ciekawe, jak to będziemy robić. Zaraz, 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 zaraz. Chwileczkę, chwileczkę. Bo teraz tak. Tu nie. To tak, bo teraz tak. Kiełbaski. No to kiełbaski robi, dobra. To kiełbaska jest ten, to będzie takie coś. Kurde, żebyśmy się nie pogubili. Zaraz ktoś razem wszystko. To, to i to. Nie wiem, kurczę. To będzie pieczone. A to taki komplet? Jak to będzie wyglądać? Nie wiem. Dobra, zobaczmy. Teraz, a, na paterę musimy jakieś przygotować troszeczkę jedzenia.
Dobra, tutaj też nie mamy. Kurczę, tych ciał też nie za bardzo dużo mamy. Aha, kotka. Weźmiemy kotka, to tam dużo da. Tak.
Go get me a little mouse.
O! A tutaj mamy coś. Czyli to robi mięso, tu robi kiełbaski. Rozumiem. Czyli mięso, kiełbaska i ten. I to wszystko w jednym wypasie. Kurczę, to musi być bardzo drogie. O kurde, czyli trzy elementy możemy już połączyć. Kurczę, boję się, że się po, po, pogubię, <laughs> słuchajcie. Kurde. Dobra, najpierw zrobimy babeczki jeszcze. No też tych babeczek mamy mało, musimy zmienić. Tu mamy cztery.
I should clean this from time to time.
Ciał mamy, słuchajcie, mało. Musimy się jakoś... Na pewno weźmiemy jeszcze jedno. Zmienimy tutaj.
I should clean this from.
No, teraz to nam ciał brakuje, słuchajcie. Także, kurde, musi się nasz Percival wziąć do roboty. A ten to poćwiartujemy, zobaczymy, jak to wygląda, kurde. Tu? Jejku. O kurwa.
I should clean this from time to time.
O kurwa. Mm. O kurwa. O matko. Nie wierzę. Ale jaja. Ale jaja. Aha. Może posprzątać. Ale jaja. Nie wierzę w to. Znaczy tak. Długo się schodzi tutaj. <laughs> Czyli to musi nam wystarczyć. To musi nam wystarczyć. I trzeba się pilnować teraz. Kurde, dobra. Musimy ciasteczka jeszcze zrobić. Kotek nam jeszcze nie wrócił. Ale też nie mamy za dużo, kurde. Kurde, no. Obawiam się, że można, nie może, możemy nie mieć... Mm,
As fast as I can.
Yy, za dużo tutaj yy, materiałów. Także kotek musi nam dużo przynosić tych myszek.
Baking time.
Mm, ciekawe jak ilość czasu, mm, jak, jak długo, jak długo, jak długo poluje na te myszki.
Now just wait.
No, słuchajcie, będzie jazda teraz.
Baking time.
Na paterę trzeba też coś postawić, bo tam też przychodzą klienci.
That smells so good.
Myślę, że... Mm,
People will like this.
no Percival musi się teraz postarać, słuchajcie, żeby jak najwięcej ciał tam.
People will like this as fast as I can.
Dobra. Otwieramy, słuchajcie, sklep. No tyle musi na razie wystarczyć. Bo tutaj trzy, cztery, pięć to tak mamy na styk, słuchajcie. Najgorzej jak się, jak, jak, jak będą klienci niezadowoleni. O, jest i myszka, jest myszka. Super, dobra.
Baking time.
Kotka weźmiemy jeszcze. No jest pierwsze zamówienie. Zaraz będzie. Co tam? Okej, no właśnie. Na szczęście tylko to. A, już myszka się ugotowała. Upiekła raczej. Dobra.
Baking time.
Mychę. Dobra, mamy kolejną pierwszą ofiarę. Kurczę, ubrania. Dobra.
People will like this.
Musimy teraz zmienić.
There's blood everywhere.
Zaraz zobaczymy, na co, co chcą kolejni. Kolejne zamówienie. O kurde, tego się spodziewałem, a tego się właśnie obawiałem. Czyli tak.
As fast as I can.
To. No, y, tutaj, tutaj, tutaj. Tu. Mm, tu. I to.
Dobra, i kolejne zamówienie yy, to, czyli kiełbaska, mąka. Kurczę, dawaj, sprzątaj tam. Tu, tu, tu.
Baking time.
Dawaj myszkę, dawaj myszkę. Dawaj myszkę. Aha, dobra.
I just wait.
Teraz możemy to wziąć. Dobra, myszka się też już gotuje. Dobra. Piecze się też. Yy, co teraz? Czekamy. Ciało można zmienić. Wiecie co? Yy, tu. Zmienimy tu. Dobra. Zaraz się zajmiemy tutaj koleżanką.
It's really warm.
Dobra. Kotka, kotka, kotka przytulić. Iść! Kurde. Ale jajca. Niezła ta giera. Oho, zamówienie. Co teraz? Okej, dobra, czyli tak. Pyk. Pyk.
Blood everywhere.
Yy, I tutaj jeszcze stek jakby. Dobra. Dobra. Jeszcze ubrania. Kurczę, słuchajcie. Nawet spoko idzie, tak mi się tam się wydaje.
Moving.
Nie ma tych już. Yy, ciasta jeszcze jakiegoś byśmy zrobili szybko. Jeszcze.
As fast as I can. People will like this.
Aj. Szyjemy, szyjemy. Dobra, i jeszcze steka. Znaczy stek. Yy, kotleta. Dobra.
Baking.
Myszkę jeszcze się uda.
Now I just wait. Good.
Zawieź. Kurczę, może tam się tak uda. Tutaj potrzebujemy tu. I już więcej nie mamy za bardzo ciał. Niestety.
I should clean this from time to time.
Dobra. Jezu. Dobra, mamy. Koniec dnia. Dobra. Yy, słuchajcie, dwudziestu sześciu klientów, yy, pięćdziesiąt funtów. No, całkiem nieźle, moim zdaniem. Yy, możemy pomidorki sobie zacząć coś tam robić z pomidorkami, ale dużo nie mamy pieniążków, żeby te pomidorki, kurczę. Aha. No bo tak, pomidorki kosztują sześćdziesiąt funtów. Obawiam się, że do tych pomidorków też coś trzeba byłoby dokupić, żeby było lepiej, więc pos-, chyba nie wiem, może jeszcze może w następnym odcinku, pomidor, znaczy w następnym dniu pomidorki, uzbierajmy więcej kasy. Ym, tak mi się wydaje. Dobra, mamy maila. Yy, wybaczcie mi, że będę kalecił ten mój angielski, słuchajcie, to już. Hu, hu, hu. Dear friends, here is some information on the third target. Oho, mamy mm, jakieś wiadomości na temat trzeciego klienta do kilowania dla naszego J. Dobrze. This time it is a lady, so I suggest you be extra delicate. Delicate. Her name is Yvonne Laroche. Laroche. A wealthy woman married to one of the richest men in the city. Uuu, bogatego faceta. I saw her for the first time when Mister Laroche invited me to go fishing on the lake. When we returned from our trip, Yvonne was waiting for us with her friends beneath a huge flower adorned gazebo. Uh, they were sipping tea. I was immediately struck by her skin, white as the moon. Such an elegant and graceful woman, with a certain pride. Her husband told me that his wife ran a beauty shop selling lotions, scents, And skin creams. Take what I'm about to tell you as advice. Never buy a thing from her. To save skin on raw materials, Lady Laroche, Laroche, no nie wiem, jak to się czyta, use scraps and dangerous chemicals. Ooh. Yet all of this is well packaged and sold and premium quality cosmetics. I don't know if I admire her entrepreneurial spirit, but one thing is for certain. I would like to taste her. <laughs> I want her for my banquet. Handle her flesh with care. I'm always watching you. Sincerely, Jay. Okej, dobra. Back. Zobaczymy. Także słuchajcie, myślę, że nie zrob... Aha, tutaj czekają. Dobrze, że mają podane yy, ten. Dobra. Słuchajcie, cztery. Jeszcze nigdy tak nie, nie, nie mieliśmy. Musimy wziąć przede wszystkim, zrobimy sobie ciasta. Ciasteczka chociaż. Weźmiemy jeszcze naszego kotka. Niech przyniesie nam więcej myszek.
You're a good hunter, just like Percival. Baking time. People will like this. Oh, that smells so as fast as I can.
No, gdyby nie kotek, to to byłby problem z ciastkami. Dobra, myślę, że możemy, słuchajcie, otworzyć kolejny dzień. No niestety musimy tak... Ma, ma, mało mamy, kurczę.
Ahem.
Dobra, idą pierwsi klienci. Jest kotek. Oho, pierwsza klientka. Pierwsze zamówienie. Iść! Dobra. Bierzemy się do roboty, słuchajcie.
No dawaj, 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 dawaj. Percival. Mhm. Pierwsze zamówienie leci.
People will like this.
Mhm. Sprzątnij tam. Drugie. Kurczę, to, to babeczka, to chyba tutaj.
As fast as I can.
Dobra. Dobra, dobra.
Baking time.
Kotka jeszcze musimy przytulić, kurde no. Dobra. Leć w górę. Mhm. I paróweczki.
Baking time.
Dobrze, że maszyna się sama szyje. Znaczy, że yy, szyje, nie?
As fast as I can. That smells so good.
Kotka musimy przytulić.
Possible.
Dobra. Paróweczki. I dwa ciacha. Kurczę. No, talerz. Nie, jedno ciacho. Chwila, chwila. To jedno ciacho. Czy dwa ciacha?
As fast.
Chyba będzie ktoś niezadowolony. Yy, dawaj. Yy, chyba będzie ktoś niezadowolony, słuchajcie, coś czuję. Coś zrąbałem. Nie wiem, kto, co, co było. Chociaż nie no. Czekajcie, nie no. Dawaj.
That smells so.
Kurde no. No trochę się pogubiłem teraz <laughs> dzisiaj ten odcinek. <laughs> Już, już lecę, lecę, lecę. Jak tam? Dobra. Dobra. W sumie można ciastka zrobić.
Now
Myszka. A jak się nie mogą doczekać, kurde.
I'm. As Like this. People will like this.
Jeszcze zamówienie? Kurde. Dobra. Weźmiemy delikwenta, musimy zmienić. No właśnie, właśnie, tego się obawiałem, tego się obawiałem, słuchajcie.
Moving there.
Pie or a meatball? What will be your destiny?
Tego się obawiałem, że potrzebujemy więcej mielońców. Kotka.
My little
Ym, teraz tak, do tego tutaj byśmy jednego zmienili. Mhm.
It's really warm.
Teraz tak, weźmiemy jednego. Włożymy tutaj.
As fast as I can.
Z drugim to nie wiem, zaczekamy jeszcze. Szczerze powiedziawszy, pięć. Kotek nam by przyniósł. Ja jednego babeczki jedno można zrobić, słuchajcie. Znaczy ciasteczki. Ciasteczka, no. Dobra. Percival, zobaczcie, cztery te manekiny by się przydały <laughs> niedługo. Kurde, na to co narzekaliśmy, to... No ale no i tak czy siak baba się najwięcej naro-, na-, narobiła.
Now I just wait.
To jeszcze zostawimy sobie, moim zdaniem, zobaczymy. No, kotek przyniesie nam myszkę. To w sam raz będzie. Nie wiem, czy... No właśnie.
People will like this.
Tak nie wiadomo, czy tutaj braknie nam, czy tutaj, nie? No właśnie. O! Koniec dnia. Oho! Oho! Idzie chłopczyk. Lady Hildred. Life on the streets is too difficult for me. Kurde. I have no money to eat. I can't manage living on my own. I've sold everything I have. Please let me stay here with you. I promise I'll do everything you ask me for of me. My dear Peter. What the hell are you talking about? You know full well I can't feed you too. I need to take care of my husband and our shops. How could you come to such an idea? Please, I need a mom.
Some loving and kind, like you. Me? A mother? Peter, please, get this thought out of your head. This is a harsh world, boy. Extremely cruel. The mere truth thought of you all alone out there breaks my heart. But I can't take care of you. I was just like you before meeting Percival. I'm sure you will find your way. Just like I did. O, trochę. Peter, this is money. Take. <laughs> This is money. <laughs> To, to są pieniądze. Patrz. Popatrz, jakie ładne. O, jakie delikatne. No. No, to przynieś takie mi. <laughs> Take this money and swear to me that you'll go to the station and take this first train away from this evil city. You deserve a better life than this. But... No miejmy nadzieję. Uh-huh. I'll do as you ask, ma'am. I promise. I trust you. I'll never forget you. Forget me. Now go, my love, and take good care of yourself. Goodbye, Hildred. Ciekawe, ile wziął. Me a mother? Oho. No. <gasps> Kuźwa? Mogliśmy te pomidory kupić. Kurde. Wszystko mu dała. Wszystko mu dała, co mieliśmy. Kurde. A mogliśmy, słuchajcie, wziąć. Ale z niej... No cóż, no nie. Pomidorki mogliśmy kupić. No, to by chociaż tam nie wiem ile. Z pięć funtów by dała mu. sto funtów! To gdzie on pojedzie? Kuźwa. Dobra, słuchajcie. <laughs> Yy, ciekawe, co będzie Percival na to. <clears throat> Dobra, w tym miejscu zakończymy dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, dzięki, że jesteście, że oglądacie tą serię. Yy, zachęcam was do subskrybowania, lajkowania, komentowania. No i co? Trzymajcie się cieplutko. Cześć!